Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Środa 34 tygodnia okresu zwykłego i to jest kolejny odcinek SOS, Słowa o Słowie, na które Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Wraz z końcem roku liturgicznego wsłuchujemy się w wiele obrazów, czy to w Apokalipsie świętego Jana Apostoła, czy w tym fragmencie z Ewangelii świętego Łukasza, w których przygotowujemy się do czasów ostatecznych. Na początku w Apokalipsie otrzymujemy to słowo, gdzie pośród różnych takich trudnych obrazów, wojen, które się toczą, bitew, które też my w życiu mamy wiele do stoczenia, pomiędzy tym, co dobre, a tym, co złe, tym, co Boże, a tym, co demoniczne, też w naszym życiu i zmaganiu. To wszystko jakby jest wpisane w życie duchowe. Życie duchowe, pójście za Panem Bogiem, nigdy nie jest usłane płatkami róż, nie jest życiem spokojnym, beztroskim. Dokonują się wybory, dokonują się decyzje. Pamiętam takie zdanie, które kiedyś usłyszałem, już nie pamiętam od kogo, ale życie to sztuka wyboru. I my w tym życiu dokonujemy tych przeróżnych wyborów. Ale nie tylko chodzi o te wybory, nie chodzi o tylko te bitwy, ale szczególnie to, co dzisiaj dokonuje się, co słyszymy w tym obrazie z pierwszego czytania, że bestia została pokonana. Wszystko to, co oddziela nas od Pana Boga, zostało pokonane. Bóg oczyszcza. I nawet ci aniołowie, którzy trzymają w swoich rękach plagi, jako też wyraz gniewu Pana Boga, ale gniewu nigdy przeciwko człowiekowi. Bardzo ważne, żeby to jakoś oddzielić, bo być może mamy z tym problem nieraz, gdzieś traktując i patrząc na człowieka i na grzech tak samo. Pan Bóg zawsze to rozdziela. Popatrzmy przecież chociażby na Ewangelię. Jezus tak, bardzo stanowczo sprzeciwiał się wszelkiemu grzechowi, wszelkiemu złu, wszelkiemu plugactwu. Ale kiedy spotykał ludzi grzesznych, pobijanych przez życie, to zawsze wobec nich okazywał swoje miłosierdzie, swoją czułość, swoją litość. Bo tak patrzy Pan Bóg na człowieka, bo Pan Bóg w człowieku widzi swój obraz i podobieństwo i Pan Bóg, widząc też w tym człowieku, który jest obrazem Jego i podobieństwem, widząc, że ten człowiek, który też jest zdolny do zła, do grzechu, próbuje tego człowieka uratować, a więc i każdego z nas. Dlatego nas chce oddzielić od nas to, co złe, oczyścić nas z tego, co jest złe, co jest grzeszne, ale nie nas. Nie nas, tylko to, co w nas jest złe. Te wszystkie bitwy to są o mnie. Pan Bóg walczy o mnie, Pan Bóg walczy o każdego z nas, o to, żeby nas do siebie przygarnąć. Ta cała bitwa, pokonanie bestii, kończy się śpiewem wychwalającym Pana Boga, kończy się uwielbieniem Jego świętego imienia, które ma tylko Pan Bóg. Ważne, żebyśmy też w naszych ludzkich zmaganiach potrafili pośród różnych trudności zawsze wznieść nasze serce w kierunku Pana Boga i wznieść je w jakimś takim też w tej postawie uwielbienia i dziękczynienia. Nic tak nie uzdrawia i nie uwalnia, jak właśnie ta postawa wdzięczności i błogosławieństwa wypowiedzianego w kierunku Pana Boga. Bo tylko On godzien jest chwały, tylko On godzien jest czci, dlatego że nas ratuje z wszelakich przepaści i z wszelkiego zła. Ewangelia, kontynuacja wczorajszych obrazów, takich tragicznych, dramatycznych, apokaliptycznych. Pan Jezus nie pozostawia nas wobec złudzeń, tylko mówi tak: jeżeli pójdziecie za mną, jeżeli będziecie słuchać mojego głosu, będziecie żyć według tego słowa w swoim życiu, to będziecie w nienawiści u wszystkich, nawet u swoich domowników. I będą was przed sądy prowadzić, i będą was aresztować. Pan Jezus mówi, to wszystko będzie. I popatrzcie, dlatego my dzisiaj w Kościele częstokroć, kiedy doświadczamy takich sytuacji, w Kościele polskim jeszcze mało. Są oczywiście takie sytuacje, czasem oczywiście o tym wiele się mówi, o jakichś poszczególnych, pojedynczych osobach, ale to, co rzeczywiście tak naprawdę dokonuje się, te prawdziwe prześladowania, to też tak w takich miejscach Kościoła, gdzieś na wschodzie, Dalekim Wschodzie naszego globu, czy w Afryce, tam gdzie ludzie rzeczywiście cierpią prześladowanie dla Chrystusa, a jednocześnie tam też dostrzegamy, że ten Kościół jest żywy, jest taki nowy, młody. W tamtych terenach jest mnóstwo powołań. To już chyba kiedyś mówiłem, w Europie czy w Polsce. Patrzcie, doświadczamy jakiegoś takiego obumierania, szybszego lub powolniejszego, w zależności od kraju czy szerokości tej geograficznej europejskiej. Ale Kościół w tym wydaniu europejskim, który kiedyś był córą Kościoła, dzisiaj jest babcią, tak to kiedyś nazwał Benedykt XVI. Jezus, kiedy o tym wszystkim mówi, mówi, nie bójcie się. Będą rzeczy straszne was spotykały, tak, prześladowania, tak, ale włos z głowy wam nie spadnie. Choćby wam się wydawało, że to już jest koniec świata i granice możliwości życia Kościoła, to nie bójcie się, bo Pan Bóg o was się troszczy i Pan Bóg nad wami czuwa. Pan Jezus, kiedy też o tym mówi, jakoś to dzisiaj mnie to dotyka, że prześladowania będą wewnątrz, ze strony domowników. I z jednej strony to może tak, możemy to rozumieć jako taki dom nasz rodzinny, ale dom jako Kościół. O tym też już Benedykt XVI wielokrotnie mówił, że przecież największe zagrożenie, największe niebezpieczeństwo w Kościele to nie przychodzi z zewnątrz, z islamu czy jakiejkolwiek innej religii, cywilizacji, kultury, ale z wewnątrz. To my.
I popatrzcie chociażby na te wszystkie wojenki, które są toczone, te wszystkie teorie spiskowe i takie naprawdę bluźnienie w kierunku Pana Boga przez takie uporczywe i przez posiadanie naprawdę złej woli przeciwko papieżowi Franciszkowi, przeciwko temu, co się w Kościele dzieje, ciągle bazując na jakimś kłamstwie, na jakichś takich rzeczywiście metodach, które są w mediach świeckich, przez właśnie półprawdy, przez jakieś szukanie sensacji, bez rzeczywiście jakiejś takiej roztropności i zaufania Panu Bogu, że On jest w tym Kościele i zaufania też Piotrowi naszych czasów. Nie szukamy gdzieś daleko, ale właśnie to my czasem przyczyniamy się i wpisujemy się też w to, kiedy my innych obrzucamy fałszywymi oskarżeniami. To są takie prześladowania, kiedy my karmimy się plotkami, oszczerstwami też w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach parafialnych, zakonnych, tych wspólnotach wewnątrzparafialnych, kiedy właśnie tym się karmimy. Nie szukajmy tego niebezpieczeństwa i wroga gdzieś na zewnątrz, nie wymyślajmy sobie czasem, nie twórzmy jak w bajkach, historiach książkowych jakichś właśnie wydumanych wrogów, bo to, co najbardziej wrogie, to, co najbardziej rzeczywiście rodzi taką ranę w Kościele i staje się momentem, że rzeczywiście tu jest wszelkie zło, to jest w nas, z nas to wychodzi, z naszego serca, z naszych wewnętrznych decyzji, kiedy my sobie walczymy jeden przeciwko drugiemu. Jeżeli rzeczywiście dzieje się grzech, jeżeli rzeczywiście się dzieje zło, to mamy obowiązek, najpierw cztery oczy, potem jest ta cała droga ewangeliczna, którą nam Pan Jezus pokazał, interweniować. Ale najgorzej się tak dzieje, kiedy my wewnątrz, że nie dosyć, że są takie sytuacje, że jest jakaś tam część oszczerstw z zewnątrz tych, którzy są wrogo nastawieni Kościołowi, chociaż największe walki i oszczerstwa i kłamstwa to my wytaczamy wewnątrz, we swoich strukturach, w swoich wspólnotach, tak naprawdę. I tu są czasy apokaliptyczne. I tutaj dlatego przychodzi rzeczywiście nam prosić o to prawdziwe nawrócenie, które przeprowadza nas z prawdy do jedności, do prawdziwej tej jedności, bez jakichś uprzedzeń, bez zazdrości, bez lęku. To często jest takim powodem, kiedy nieraz słucham, szczególnie gdzieś tam w internecie, różnych takich wojennych dyskusji, dysput katolicko-katolickich, takich wojenek kościelno-kościelnych, to widzę w tym wszystkim mnóstwo lęku, mnóstwo strachu. I z tego to się też wszystko rodzi. Ale odwagi. Pan Bóg nas do jedności zaprasza, ten pokój chce wlewać w nasze serca. Prośmy o to naszych świętych patronów, Maryję, żeby ona właśnie wymadlała dla nas taką prawdziwą wierność przy Panu Bogu, żebyśmy byli wierni Jemu, Jego Ewangelii, żeby ta Ewangelia nieustannie w nas żyła, wzrastała i żeby nas zbierała w jedno, do jednej owczarni, jaką jest Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.